Laudetur Jezus Chrystus. Arcybiskup Carlo Maria Viganò w jednym z ostatnich wywiadów zaatakował kardynała Raymonda Burke'a. Nie wymienił go z nazwiska, ale za chwilę Państwu pokażę fragment z jego wypowiedzi, z której jednoznacznie wynika, że chodzi o tę konkretną osobę. Zaatakował go w bardzo specyficznym kontekście, mianowicie związanym z konklawę, które wybrało Franciszka. Spójrzmy na tę wypowiedź. Niektórzy kardynałowie, którzy weszli na konklawę w 2013 roku, wydają się nie rozumieć powagi tego, co się wydarzyło. Słyszeliśmy, jak proszą Bergoglio o rozwiązanie dubiów, a on nawet nie raczył odpowiedzieć. Jeśli chodzi o milczenie w sprawie wydarzeń, które miały miejsce podczas konklawe, to widzę tu również pewną formalnie legalistyczną mentalność przeważającą nad pilną potrzebą położenia kresu wywrotowemu zamachowi stanu głębokiego Kościoła. Uważam za niezrozumiałe, że członek kolegium kardynałów może zwierzać się przyjaciołom, że był świadkiem faktów unieważniających wybór Jorge Mario, a jednocześnie nie chce ich publicznie potępić, aby nie złamać tajemnicy papieskiej. Tajemnicy, którą już złamał, rozmawiając o niej z tymi, którzy nic nie mogą zrobić, co zmusza jego eminencję do milczenia przed Kościołem, którego pasterze być może mogliby rozstrzygnąć tę kwestię. Nie mówimy tutaj o tajemnicy spowiedzi, ale raczej o sprawach, których otaczanie dyskrecją jest uzasadnione, dopóki nie będzie szkodzić instytucji, która je zastrzegła. Od razu zaznaczę, że rzecz jasna cytat i odnośnik do wywiadu umieszczę w opisie filmu. No, mamy tu wymienione dubia. Jak Państwo widzą, ja trochę pocięłam tą wypowiedź, żeby tego nie było za dużo. No więc dubia podpisało czterech kardynałów, z których żyje tylko dwóch, mianowicie kardynał Burke i kardynał Brandmüller. Skąd wiadomo, że nie chodzi o kardynała Brandmüllera? No, on nie jest prawnikiem, a tu ewidentnie mamy mowę głównie o prawie, o legalizmie. Kardynał Brandmüller jest historykiem Kościoła.
Druga rzecz, jeszcze za życia Benedykta XVI on się bardzo radykalnie wypowiadał na ten temat, że rezygnacja Benedykta budzi bardzo poważne wątpliwości co do swojej ważności. Bo oczywiście, jako historyk Kościoła właśnie, zwracał uwagę, że ona nie przypominała w żadnym razie abdykacji papieskich, jakie dokonywały się w przeszłości. Przypomnę tylko krótko, że Benedykt XVI zgłosił wyłącznie rezygnację z ministerium, czyli z tej takiej administracyjnej, zewnętrznej części posługi papieskiej. No więc jeżeli się uważa rezygnację papieża Benedykta XVI za nieważną, to jest naturalne, że Franciszek, nawet gdyby był wybrany zgodnie z procedurami, jest antypapieżem. Wracając do kardynała Burke'a, jego odpowiedzialność w roku 2013 jest większa niż innych kardynałów, przede wszystkim z tego powodu, że był wówczas prefektem Trybunału Sygnatury Apostolskiej, więc no, jednym z najwyżej postawionych prawników w Kościele, niezwykle istotnych sędziów. A tymczasem on jak najbardziej powtarza, że jest przekonany, że Franciszek jest papieżem. Myślę, że ten atak ze strony arcybiskupa Viganò jest uzasadniony i no, słusznie stara się poszerzyć, znaczy stara się trafić do wiernych z informacją, że mamy do czynienia z niezwykle poważnymi nieprawidłowościami, bo no, to jest jasne wtedy, że to jest, że tak powiem, Franciszek jest antypapieżem faktycznie, a do tego, że hierarchia nie robi nic, żeby tą sprawą się zająć. Zdajmy sobie sprawę, że jakiekolwiek decyzje, jakiekolwiek nominacje podjęte przez antypapieża są nieważne, co oznacza oczywiście, że mamy do czynienia z gigantycznym zamieszaniem. Tymczasem po to, żeby był święty spokój, to jest już moja interpretacja, po prostu nie robi się nic. Jeżeli ktoś chciałby zerknąć do tych przepisów dotyczących tajemnicy, tak, tej tajemnicy z konklawe, to w odnośniku, w opisie, w dokumentacji, ja tam również umieszczam cytaty z Konstytucji papieskiej Jana Pawła II Universi Dominici Gregis, no, gdzie jest mowa o tym, że są zobowiązani uczestniczący w konklawe, zarówno kardynałowie, jak i powiedzmy cała obsługa, do zachowania tajemnicy. I to, co jest istotne, tam jakby właśnie to jest to, co akcentuje arcybiskup Viganò, że to nawet opowiedzenie znajomym, co się widziało, to już jest złamanie tej tajemnicy. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza, pozdrawiam serdecznie, zachęcam do subskrypcji. Z Panem Bogiem.